Witamy w pierwszej części konferencji. Enea Abramczyk Astoria Bydgoszcz pokonuje G K S Tychy siedemdziesiąt cztery do pięćdziesięciu ośmiu. Są z nami przedstawiciele gości, jest z nami trener pan Tomasz Jagiełka oraz zawodnik Szymon Schmidt. Szymon, prosimy o podsumowanie spotkania.
No co tu dużo mówić, drugi dzień, drugi mecz pod rząd, dzień po dniu. Bardzo ciężki, ciężko wygrać mecz mając taką skuteczność z, za trzy i z gry. No duży przestój w drugiej kwarcie, duża niemoc w ataku, trochę to już ustawiło mecz. Później w, w trzeciej kwarcie trójki Filipa Małgorzaciaka, Bydgoszcz odjechała. No staraliśmy się jeszcze w czwartej kwarcie wrócić tam na dziesięć punktów, wróciliśmy na dziesięć punktów dwa trzydzieści do końca, ale no niestety zabrakło trochę siły. Krótka rotacja, no i niestety skończyło się jak skończyło. Mam nadzieję, że rewanże w Tychach będą wyglądały inaczej.
Dziękuję bardzo, trenerze. Prosimy.
Dobry wieczór. Przede wszystkim zacznę od gratulacji dla Enea Abramczyk Astorii Bydgoszcz, całego zespołu, ale również ogromne podziękowania dla moich chłopaków za walkę do końca, bo tak jak Szymon tutaj wspomniał, pomimo tego, że graliśmy bardzo słabo w ataku i byliśmy zablokowani od drugiej kwarty, to na ponad dwie minuty wróciliśmy do dziesięciu punktów i mieliśmy piłkę, popełniliśmy stratę wtedy. Dlatego za to duże brawa dla nas. Myślę, że to pokazało, że jesteśmy zespołem charakternym i na pewno do końca będziemy grali. Ta seria się nie zakończyła, jest jeden jeden. Osiągnęliśmy dobry wynik, bo wywozimy tutaj bardzo cenne zwycięstwo z Bydgoszczy. No i tak jak Szymon powiedział, ciężko wygrać spotkanie na dwudziestoprocentowej skuteczności, więc te, nie, ta niska skuteczność no, też nie jest przypadkiem. Gramy drugi dzień pod rząd, bardzo wąską rotacją, brakuje nam Sebastiana Bożenko i myślę, że to będzie kluczowe w następnych spotkaniach. No ale też trzeba pogratulować zimnej krwi Filipowi, bo to on w dużej mierze odwrócił losy tego spotkania w trzeciej kwarcie. Także jeszcze raz gratuluję i dziękuję za walkę mojemu zespołowi.
Dziękuję bardzo.
Witam na drugiej części konferencji. Jest z nami trener naszej drużyny, pan Aleksander Krutikow oraz kapitan naszego zespołu Piotr Śmigielski. Piotr, ogromne gratulacje. Prosimy o podsumowanie spotkania.
Dobry wieczór. Bardzo dobra odpowiedź z naszej strony i naprawdę zagraliśmy dzisiaj bardzo dobry mecz. Bardzo duża intensywność w obronie. Z tego wyprowadzaliśmy dosyć dużo szybkich ataków i zdobywaliśmy łatwe punkty. Nic, jest jeden jeden. Cieszymy się bardzo z tego meczu, był, był nam bardzo potrzebny. Widać było, że każdy, kto wchodził, wnosił dodatkowy impuls i, i, i tak naprawdę ten mecz wygraliśmy dzisiaj przede wszystkim obroną i ona dzisiaj była naprawdę według mnie na takim mocno playoffowym poziomie, tam gdzie nie, nie odstawialiśmy ani ręki, walczyliśmy, a i tak zebrali nam szesnaście piłek, szesnaście piłek w ataku, więc mamy jeszcze coś tutaj do poprawy, no i, no i przede wszystkim za dużo strat. Jeśli to ograniczymy, to myślę, że będzie, będzie o wiele jeszcze, jeszcze lepiej. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, panie trenerze. Gratulacje.
No, dziękuję. No, generalnie mówiąc, Piotrek powiedział właśnie to, to co skutkowało nasze, naszą wygraną mocno przez trzy kwarty. Defensywa zespołowa, przyspieszenie gry, szukanie łatwych punktów w kontrze, determinacja w defensywie, komunikacja dobra była dzisiaj w defensywie również. No i to się skutkowało wygraną.
Dziękuję bardzo. Dobrej.
Dziękujemy bardzo.